Siemanko YouTubie, <clears throat> ja jestem Zenek, <clears throat> a to są Settlersi Online. E, dzisiaj mam dla was e, kodzik nowy i ewentualnie to, co się z nim wiąże. A mianowicie jest to kod bodajże dający, kod promocyjny, dający nam darmową przygodę. Ja już ten kod zrealizowałem, jest to przygoda Łowca nagród. Proszę bardzo, akceptuję sobie tą swoją nagrodę. Dostałem tą przygodę. Zaraz zobaczymy. O, bardzo prosta. Bogaty kupiec potrzebuje pomocy. Został oszukany przez swoich wspólników i chce się na nich zemścić. Tak się składa, że zrobił obóz w pobliskim wąwozie. Tak się składa, że zrobili obóz w pobliskim wąwozie. Zniszcz wszystkie obozy bandytów. Prosta, bardzo, bardzo banalna przygoda. Nie wiem, czy są za nią jakieś nagrody. Myślę, że powinny być jakieś kurcze nagrody za nią. Także może niedługo ją sobie po prostu wykonam. Jest bardzo, bardzo, bardzo prosta. Na pierwszym poziomie trudności, także naj, najprostsza z możliwych. Dobra, teraz pokażę wam kodzik. To jest ten kod. To jest A pięć dziewięć C sześć D cztery cztery dwa F cztery. Oczywiście ja go przy renderowaniu filmiku go wyświetlę tak, że będziecie sobie mogli go przepisać spokojnie. Będzie większymi jakimiś literami, jakąś, jakąś wyraźną czcionką napisany. I wpisujecie go tutaj, w, przechodzicie w kupon, e, kod z kuponu, przekleję. Oczywiście musicie być, musicie być zalogowani najpierw na swoje konto. E, wchodzicie w kupon, wklejacie ten kodzik, e, naciskacie wykorzystaj kod promocyjny i dostaniecie od razu informację, że, e, że po prostu kod został, e, kod został po prostu przyjęty, a jeżeli go wcześniej, wcześniej go nie realizowaliście i że przygoda, że przygoda ten, czy, czy nagroda niedługo zostanie po prostu wam przekazana. I potem po rozpoczęciu gry tutaj prawdopodobnie od razu jak wy tylko wyjdziecie do gry, od razu ta przygoda się pojawi u was w wiadomościach. Weźmiecie sobie akceptuj, zaakceptujecie tą przygodę, przejdzie wam do menu gwiazdy i tam już będziecie mogli sobie rozpocząć tą przygodę. Ok, dzięki wielkie, to był taki szybki filmik informacyjny na temat nowego kodu, który się pojawił, dającego przygodę, bodajże przygodę o nazwie Łowca Nagród. Coś takiego. Taka przygoda. Okej, ja sobie chyba przejdę i zrobię z tego jakiś filmik, zobaczę, jak to będzie wyglądało. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie. Na razie, do zobaczenia do następnego filmiku. Cześć!